Tak, oczywiście jestem bardzo szczęśliwy i dumny z tego, że gościmy galę podsumowującą Polską Ligę Siatkówki, tym bardziej, że przecież mamy drużynę, która w Plus Lidze gra, a więc jest to dla nas podwójna kwestia do radości, a trzeba jasno i wyraźnie powiedzieć, że Katowice są bardzo otwartym miastem na różne wydarzenia, właśnie wydarzenia sportowe, ale też te kulturalne. Stąd te piękne obiekty, w których się znajdujemy, w obiekcie Narodowej Orkiestry Symfonicznej Polskiego Radia, która nie tylko może być domem filharmoników, ale może być również domem siatkówki. Bardzo się ucieszyłem, kiedy usłyszałem, że właśnie puchar będzie rozgrywany tutaj właśnie w Katowicach, bo to jest kolejne piękne święto siatkówki, tym bardziej, że przecież dwie drużyny, które będą grały, są z otoczenia tutaj Górnego Śląska, bo Jastrzębie, Jastrzębski Węgiel i oczywiście Warta Zawiercie, no to są drużyny, które są jednymi z ważniejszych drużyn siatkarskich w tej części Polski. To przede wszystkim trzeba powiedzieć, że generalnie każdy rozwój każdego miasta powinien polegać na trzech ważnych elementach. Jednym z tych elementów jest kwestia miejsca pracy, drugim miejsca zamieszkania, a trzecim właśnie czas, możliwość spędzania wolnego czasu. Sport jest jednym z tych elementów, który powoduje, że możemy właśnie ten wolny czas nasz spędzić w miłej, fajnej atmosferze. Stąd Katowice od wielu lat stawiają na sport, nie tylko na duże wydarzenia sportowe, ale również na pielęgnowanie naszych drużyn katowickich sportowych. Mamy bardzo dużo klubów grających na różnych poziomach ligowych, na różnych poziomach rozgrywkowych. No ale trzeba wspomnieć tutaj o GKS-ie Katowice, który ostatnio ma pasmo wielu sukcesów. Zarówno siatkarze dobrze grają stabilnie w Plus Lidze, mamy piłkę nożną już w Ekstraklasie, mamy hokej na najwyższym poziomie rozgrywkowym i oczywiście wiele innych dyscyplin czy sportów indywidualnych. Z tego się bardzo cieszymy, bo to są też pewne elementy wychowawcze dla młodego pokolenia, którzy patrząc na to, jak ich koledzy dorośli grają na boiskach różnych dyscyplin sportowych, chcą również tam trafić i trenują, aby właśnie trafić na te największe wydarzenia sportowe.